Zaprosiłyśmy tancerkę, baletnicę i ona najpierw przy takiej bardzo delikatnej muzyce tańczyła między rzeźbami koleżanki, bo ona pokazywała i prezentowała takie kobiety, które cierpią, przeżywały coś. I potem zbliżyła się do mojej części wystawy i zaczęła tańczyć przy jakiejś bardzo agresywnej muzyce, bo moje rzeźby troszeczkę są agresywne, nie? Te góry takie mają sztychy, takie są czasem ostro zaostrzone. I ona tak tańczyła i próbowała te formy naśladować. Najbardziej denerwuje mnie sytuacja młodych, że perspektywa młodych jest okropna. Ja, ja nie widzę, nie widzę, żeby oni mieli cel, że, że mają stworzone warunki do, do realizowania się w tym kraju. Widzę, że to, te warunki się zawężają i to mnie boli. Nie chciałabym teraz być młodą. Nie wiem, czy bym sobie poradziła. To jest okropne. Młodzi nie mają perspektyw. Tak mi się wydaje.
Gdybyś mogła coś zmienić w Poznaniu?
To przede wszystkim bym coś zrobiła dla kultury. Żeby środowiska mogły się spotykać, żeby miały swoje miejsce. No i więcej wystaw i więcej pieniędzy na to, bo jednak ta kultura, kultura potrzebuje pieniędzy. To, że tam się zajął w tym w zamian jak gdyby zamek i prowadzi jakieś, jakieś wystawy i programy, to wszystko jest w zamian. Nas odstawiono jak gdyby w kąt, a tam instytucja y, zaczyna wchodzić w te kręgi.
Ale to nie są artyści, tam, tam są po prostu ludzie po uniwersytetach. To jest jednak duża różnica. Nawet historyk sztuki to nie, nie wyczuje naszego środowiska tak, jak, jak sami artyści się czują. No ten katalog szesnaście lat temu był, powstał, czyli prace są starsze, ale one y, po moich tematach chlebowych y, i po, po jeżach, bo, bo kiedyś stwierdziłam, że mnie wyraża takie zwierzę najbardziej jeż.
Jeż, a dlaczego?
Jeż dlatego, że to jest zwierzątko, które jak czuje się zagrożone, to się stroszy, prawda? I nabiera innej formy, robi się agresywny. Mnie, mnie się to spodobało. Wybrałam sobie, że jeż jest jakimś moim symbolem. A ta, pra-, ta wystawa, która zatytułowana jest Erotyka też, bo nie tylko jeż, erotyka też. Ja właściwie potem skróciłam za namową wydawnictwa, że erotyka też dużą ma tajemnicę w, w tytule. To są prace, które są erotyczne, o takiej tematyce i które techniką na wosk tracony wykonane, wszystkie w brązie. Po prostu Poznań śpi. Przede wszystkim środowisko kiedyś miało miejsce na Starym Rynku, gdzie się spotykaliśmy, był klub. Wszystko zjadła komercja. I tam się odbywają koncerty, wszystkie płatne, wysoko. Plastyków nie stać, żeby tam przebywać. To już nie jest klub plastyka.
A macie wsparcie jakieś miasta?
No takie <laughs> bardzo wątłe. Paluszki się ruszają, póki mają tą moc, prawda, żeby wydobyć jakiś kształt w wosku. To wtedy ja istnieję, póki no, nutę kogoś.
Nie.
No powiem na przykład o tej rzeźbie, która jest tutaj jako druga prezentowana.
No.
To jest anioł, tak?
Tak.
Anioł, czyli coś świętego, ale on właściwie się samogwałci, on się bawi swoimi <laughs> piersiami, prawda?
Tak.
Ja sobie tak wyobraziłam, że on, tutaj nie widać na zdjęciu, ale on tak się bawi, że aż mu dobrze <laughs> wysunął języczek. Tego nie widać na tym zdjęciu.
Ale chciałabym powiedzieć trochę o tej rzeźbie, y, którą dedykowałam Januszowi Palikotowi.
A to tutaj ją mamy chyba, nie? To jest cały cykl.
Ta, cały cykl, on się składa z kilku części.
Poczekaj sekundę, to weźmiemy tak.
Właściwie od takiej y, plakiety kamionkowej, która, na której zaznaczam, że coś urośnie, że coś powstanie.
Że coś już jest. Coś.
Potem zaczyna się to pękać ro, i rośnie i, i, i ma swoją jakąś fakturę i pojawia się coraz wyższa góra. Kończy się to takim pionem, który już jest poprzetykany różnymi formami z brązu. Cały czas ona ma jakieś uzębienie, jakieś agresywne zakończenie. I jest tajemnicą. Ja nie dopowiadam do końca, co ona chce powiedzieć. Natomiast pojawiła się forma, która coś zapowiada, coś się stanie. Ja myślę, że pojawienie się Palikota to dla mnie też jest takie, pojawił się człowiek, który narusza ten cholerny, święty spokój naszych czasów, prawda? Taki święty w cudzysłowie, bo, bo już jak gdyby wszystko pozałatwiane, wszystko po staremu, prawda?
Tak.
A tu szczególnie dla młodych to jest ważne, żeby się coś, jakaś perspektywa pojawiła, sens życia, cel. Mi się wydaje, że tylko Palikot, który jest trochę szalony i czasami taki e, zwariowany, nieuporządkowany czasem też można powiedzieć, ale spontaniczny.
Zwariowany taki może.
I on gwarantuje, że te, ci młodzi znajdą swoją niszę.
A powiedz mi, jak odbierasz tę tę sprawę ostatnio Ewy Wójciak, jej wypowiedzi na Facebooku?
Myślę, że ona gwałtownie zareagowała na sytuację, na te dni z konklawe, gdzie jakiś amok wstąpił w nasze media, w telewizję i radio. Wszyscy nagle tacy święci, wszystko takie. Mnie to tak denerwowało. Myślę, że ją szczególnie, bo ona, buntowniczka, musiała zareagować. I to wypluła z siebie. No nie wypluła tego na forum, nie zrobiła tego w teatrze, zrobiła to na prywatnym forum. I ja uważam, że jakaś kara, no może się należy, ale nie żeby zwolnić, żeby ten teatr buntowniczy przestał istnieć. Ja uważam, że to jest absolutnie bardzo dobry wentyl dla jakiej by nie była władza, dla każdej. Dni, gdy konklawę i to, co się działo w mediach, że otwieram jeden kanał, konklawę, otwieram drugi, konklawę, wszędzie, no jakieś zwariowali czy co, sobie myślałam. Mnie to buntowało. No ale ona po prostu nie wytrzymała atmosfery tych dni.
Mieliśmy wystawę kiedyś w Palmiarni Poznańskiej i ja tam wystawiłam rzeźbę, która po prostu jest tym blokiem. I ja mieszkam na ósmym piętrze, ósme piętro tak trochę nadymałam i w każdym okienku przeliczyłam, ile na moim piętrze jest kobiet i przeliczyłam okna i wstawiłam w niektóre okna piersi tych kobiet. Jak była młoda, to sterczące ładne piersi, jak któraś miała większe, to takie wystające, a kilka okienek było bez piersi, bo to są również mężczyźni na tym, na tym piętrze, więc wystawiłam to, ten blok w palmiarni, taki zbudowany, ceramiczny, praca wysoka na półtora metra i pamiętam, ktoś mi zostawił kartkę w tej palmiarni, że fe, a fe, czyli nie trafiłam w wartości <laughs> chrześcijańskie prawdopodobnie. Był taki boom na anioły, prawda? I tu są takie prace, ja też zrobiłam anioły, ale moje anioły grzeszą. Po prostu to jestem cała ja. Ja nie, nie potrafię być takim świętoszkiem po prostu. I jak mam anioła, to on gdzieś albo gdzieś z tyłu ma ogon taki z diabła, trochę z diabła, trochę z kobiety grzesznej. No po prostu nie wytrzymuję, ja nie wytrzymuję, żeby to było takie święte. Albo gdzieś tam przemycę usteczka rozchylona, gdzieś z języczkiem. No po prostu mnie to podnieca, że mogę przemycić w tej świętości pseudo yy, jakiś grzeszek.